Cześć Apexowcy, witajcie z powrotem w Apex Legends. Dla tych, którzy jeszcze mnie nie znają, jestem Killer Kielbasa i jestem najlepszym słabym graczem, jakiego w życiu widzieliście. Sromotne porażki w Apex Legends to moja codzienność, a wygrane zdarzają się tak rzadko, że no nawet nie ma co o nich mówić. A teraz, żeby wprowadzić was w klimat tego filmiku. 24 sierpnia, późne godziny wieczorne, w składzie Golona i Kameleon. Próbowaliśmy wcześniej zagrać kilka meczów na rankedach, ale nie bardzo nam szło, więc Golona wpadł na pomysł, że może warto się odstresować i zagrać casuale, będzie łatwiej, będzie przyjemniej. Tak.
No to masz.
Nie, dobra, 20 tysięcy.
No to masz.
Nie.
Chciałeś łatwiejszej gry, to masz. Trener?
I can fly, I believe I can touch the sky. Every day and every night away. Spread my wings and fly away.
<laughs> Sposób na odstresowanie.
Ja mam taki sposób na odstresowanie, że zaraz kończę grę.
Okej, na początku Harvester okazał się pusty, mieliśmy dobre 7 minut lutowania i w końcu poszliśmy w kierunku Trainyardu.
W którym miejscu? Okej. Tak, lecą na górę.
Coś jeszcze się dzieje.
Tam są na górze. Mogę w nich strzelić w sumie.
Chcemy pierwszy. Dobra, to może podejdźmy paczką szybciej niż tam dołem.
Caustic jest na górze. O Boże, jak wy już daleko jesteście.
Minus 39.
Sobie tamtego, no idę. Działa. Fioletowy.
A, to można skakać na linkach.
Ten tam bez armora jest. Mogę linkę dać w sumie na drugą paczkę.
Okej.
Jest. Chcemy tu zostać na razie.
Nie wiem, gdzie oni są.
Jeden na paczce tam. Jeden za paczką. Już w HP dostaję. Dobra, padł.
Tu. Tu. Do dobicia jest, Boże, do dobicia jest ta loba, nie, please. Proszę was.
Plus 40, 39. Podolowe.
Koło mnie jest team. Musiałem spaść.
Tak naprawdę to nie musiałem, mogłem spokojnie zostać na górze i się strzelać, ale spanikowałem.
Cofam się.
Cisną. Idę do ciebie, to moja linka.
Leży jeden.
Pięknie. Gdzieś na dole się podnoszą?
Life się podnosi.
Tu.
Loba miała 0 HP.
Loba już śpi.
3-1 jestem.
Inny skład w PC.
Dobra. Ej, to jest ten drugi skład. Na górze dachu. O kurwa, nie.
Spadnijcie na dół.
Nie, nie, nie. Dobra.
Gdzie oni są?
Już wchodzę do was.
Dachu, na samej górze dachu. Ktoś się rysował.
Oni są na dachu ciągle?
Ten był na samej górze dachu.
Nie wiem jak wam, ale mi często zdarza się, że wrogowie nagle rozpływają się w powietrzu. Nie mam pojęcia, gdzie są, nie mam pojęcia, gdzie poszli. Nie cierpię takich sytuacji.
A, ja mam jednego killa.
Ja mam dwa.
A, nie mam żadnego.
Jadą, jadą.
Mhm.
Czerwony pancerz. Tu czerwony.
Bez pancerza.
No, druga paczka.
Minus 60.
Muszę odleczyć. Weź zipkę zaraz. Zona.
Jeden leży. O fuck.
Biego chyba, bieg chyba. Nie, dobra. W razie. Wiesz go?
Jest, ja widzę.
Tu? Może jeszcze coś było. Czy to ono zacięło? Nie, jest dalej.
Leży.
No nie, no nie, nie, nie. Nie, no czemu ja mam asystę tylko? Po tym wszystkim, co ja robię dla was.
Czy tu został?
Golona to naprawdę proste. Jakaś kiełbasa kradnie killa. Killer kielbasa. Powinno być killer złodziej kiełbasa.
No masz. Pusto. No, ja już tu jestem.
O tu.
Oni się walą gdzieś na...
Golona, weź przesuń się na chwilę.
Już, już. Kurwa, już. Poczuł, już krew poczuł, od razu przesuń się. Od razu.
Tam. Jeden leży.
No to jeszcze gdzieś skład jest, nie? Jeden. Ja się martwię i to bardzo.
Dobra, trochę zostaliśmy na tym miejscu, było trochę snajpienia i ogólnie znaleźliśmy się w nieciekawej pozycji przez to, że tak długo tam staliśmy.
Dobra, musimy iść do tego składu.
Jesteśmy w kanapce. Jesteśmy w kanapce. A tamten skład ma strefę.
O, chyba lepiej.
Wycofajmy się stąd.
Ten, właśnie. A, nie mamy sensu tu zostawać. Chcielibyśmy jakoś tamten, albo dookoła obejdźmy tą strefę. Gdzie tędy.
No nie możemy właśnie.
Ten skład od tyłu zejdziemy, nie? Byśmy zrobili chyba dawaj z nami może.
No...
Jakbyśmy tędy poszli.
Dobra, już idę, już idę, już idę.
Chwilę tracimy high ground, co prawda, ale...
Ale jesteśmy w kanapce, więc nie mamy wyjścia. Możemy tu się gdzieś schować, żeby oni zaczęli się bić.
No tak, a, znaczy no tak, ale w razie czego możemy wejść dla tego składu na plecy.
Tak.
I byli tam na otwartym.
Powiem wam, co trzeba było zrobić, a czego nie zrobiliśmy. Mieliśmy 54 sekundy do zamknięcia ringu, mogliśmy spokojnie wyjść drugą stroną i przejść na Lava City. Mielibyśmy zdecydowanie lepszą pozycję na koniec. Z drugiej strony, kto mógł to przewidzieć? Z trzeciej strony, ringi są w miarę standardowe i było to do przewidzenia, więc tutaj trochę wtopiliśmy.
O, walą do nich. No i dobra. My tu poczekajmy chwilę. Mamy strefę.
To nawet zamknięte.
No nie do końca. No właśnie. Chyba, że...
Coś mamy, więc...
No i tu się schowajmy.
To coś leciało?
Oni lecą.
A, dobra. Mam zipkę, więc możemy im dojechać, jak będą się bili. Co robić?
Czekaj.
Bo ją na daleko rzucić trzeba.
Ktoś biega za nami?
Czekaj, tak, za nami.
Właśnie. Jest.
A, to oni do nas tu przyjechali, tak?
Wchodzę z tej strony.
Z drugiej. Mówisz? Jeden. Pathfinder 0, Pathfinder 0 w HP nawet już.
Pathfinder leży.
Dobra. Jest koło mnie, jest koło mnie, na dole. Ona ma 0 w HP.
Do ringu, do ringu, do ringu.
Dobra, minus 50 ma Bangalorka. HP już.
Dobra, ten zespół zagrał to bardzo źle, bardzo źle. Po pierwsze powinni byli zostać na Lava City, po drugie, jak już nas dojeżdżali, to trzeba było to robić razem, a nie jeden po drugim. No i zostaliśmy my i jeszcze jeden zespół. Pytanie, gdzie będzie następny ring?
U nas. Kurwa, u nich, no nie wierzę.
Szerkę?
Mam dzięki.
9.
Tak, i teraz jesteśmy w naprawdę koszmarnej pozycji. Podejście mamy tak naprawdę tylko z jednej strony i to podejście jest obstawione przez nich. Będą w nas snajpić, będą strzelić do nas jak do kaczek. A my musimy jakoś się przemknąć i dojść do kolejnej strefy, bo inaczej będzie po nas, tak? Teoretycznie możemy się z nimi postrzelać, ale ta runda już jest bardzo krótka, mamy mało czasu. Niestety prawda jest taka, że szanse mają większe nasi przeciwnicy i to dużo większe.
Dysku.
Dobra, no są tam cały czas, no.
Na który dach?
Nieważne, już za późno.
A, ten dach, kurwa. Nie, nie dam rady. Próbowałem. Jeden był gdzieś tutaj.
Ładunkowy mają.
I niestety jest dokładnie tak, jak przewidywałem. Mają snajperki, siedzą sobie na dachach, szyją do nas z triple take'a i z charge rifle. Nie mamy szans, żeby ich zabić na odległość, więc zostanie nam w pewnym momencie tryb kamikadze. Na szczęście mamy Pathfindera, na szczęście mamy Octane'a. Możemy dojechać z dwóch różnych stron, co może jednak dać nam odrobinę szans.
Czemu nie grasz kielbasa?
Fiolet.
Podniosę się, podniosę się. Czemu nie gram co, czym, jak?
Kaustikiem. Kaustikiem. W tym momencie kaustik.
Rzucę do nich zipkę po prostu, jak będzie już gorąco w chuj, nie?
No.
Teraz będzie niebezpieczne bardzo.
I teraz, jak to mówią, YOLO.
Biegną gdzieś.
Mirage leży prawie.
No.
Ja się leczę.
Leży jedna. Leży, kolejna. Ostatni został. To Self-res. Mirage chyba.
Gdzie on jest?
I cóż, jak to często bywa, ja nie zrobiłem nic poza tym, że ściągnąłem na siebie trochę ognia, a chłopaki porobili dwóch gości i został tylko jeden. Mamy wygraną w kieszeni w tym momencie. I czuję, że nie ma w tym żadnej mojej zasługi. No ale wygrana to wygrana.
Jest tu.
Nice.
Słabe to było.
Dobra, sam się znalazł.
To już dzisiaj nie pierwsza wygrana, Klaudia.
Także z mojej strony na dzisiaj to by było na tyle. Dzięki za uwagę i do następnego.